Rozmowa poranka.
13 minut po godzinie 8 w studiu Radia eM witamy Mariusza Wala, dyrektora do spraw marketingu i promocji Parku Śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich radiosłuchaczy.
Panie dyrektorze, Sejmik Województwa Śląskiego dokapitalizował w poniedziałek spółkę Park Śląski kwotą 20 milionów złotych. Na co te pieniądze?
Tak, zgadza się. Otrzymaliśmy wsparcie z Urzędu Marszałkowskiego w wysokości 20 milionów złotych. W całości te pieniądze przekażemy na budowę drugiej linii Elki.
A co z funduszami, o których była mowa, to znaczy z funduszami z projektu z programu Jessica, które miały służyć modernizacji Parku Śląskiego?
Te fundusze przy współpracy z Urzędem Marszałkowskim jak najbardziej mamy w swoich zasobach i realizujemy z niej wszystkie projekty, które zostały zaplanowane. To ogromna kwota, prawie 400 milionów złotych, która w najbliższych latach zostanie i już jest jakby realizowana na inwestycje w Parku Śląskim. Kilka z nich udało nam się z sukcesem zakończyć, i między innymi Ogród Japoński czy rewitalizację kręgów. Natomiast kolejne projekty trwają, w tym kluczowe, bardzo kluczowe dla parku, między innymi jak rozbudowa drugiej linii Elki czy basenu kąpieliska Fala.
I rozumiem, że z Jessiki jedna transza środków, a z drugiej strony transza środków z Sejmiku, tak?
Tak, to jest głównie podyktowane tym, co wydarzyło się w ostatnim czasie na rynku budowlanym, czyli bardzo wysokim wzrostem cen. Początkowy koszt budowy Elki był szacowany na 45 milionów złotych, natomiast sytuacja na rynku sprawiła, że w pierwszym przetargu nie wpłynęła żadna oferta. Dopiero po ogłoszeniu drugiego przetargu wpłynęła jedna oferta. Obecny koszt budowy drugiej nitki Elki to niespełna 70 milionów złotych. Stąd współpraca i prośba do pana marszałka i Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego, aby wsparły ten projekt, kluczowy projekt dla nas, dla mieszkańców aglomeracji. No i teraz można powiedzieć, że mamy już budżet, żeby zrealizować go.
To jaki horyzont czasowy? Kiedy pierwsi pasażerowie wsiądą do tej drugiej linii? Kiedy się tego możemy spodziewać?
Obecnie jesteśmy na etapie badania oferty. Wpłynęły już do nas dokumenty. Sprawdzamy, czy ta oferta spełnia wymogi, czy firma ma udokumentowane doświadczenie w zakresie podobnych realizacji, uprawnienia osób i tak dalej, które będą realizowały ten projekt. Jeżeli wszystko będzie należyte i nie będzie budziło wątpliwości, to prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będzie ogłoszenie o wyborze wykonawcy. Po ogłoszeniu wykonawcy jest jeszcze 10-dniowy termin na odwołanie. Jeżeli nie wpłyną odwołania, możemy podpisywać umowę. Po podpisaniu umowy możemy realizować tą budowę. Myślę, że to jest okres 12 miesięcy.
Ambitne są plany. Rok 2020 miał być takim rokiem przełomowym dla parku, ponieważ wtedy miał być rozbudowa i modernizacja ogrodu japońskiego, projekt kąpieliska Fala, realizacja budowy i rewitalizacji hali wystaw Kapelusz, no i rozstrzygnięcie przetargu na kanał regatowy. Udało się właściwie tylko zrealizować ogród japoński. Co się stało? To wszystko efekt zaburzeń rynku, zachowań na rynku światowym?
Oczywiście te aspekty, o których pani redaktor wspomniała, mają kluczowe znaczenie dla naszych projektów. Na nasze projekty w ostatnim czasie działały 4 ryzyka. Ryzyko związane ze zmianą kursu walut, ryzyko związane z inflacją, z cenami materiałów budowlanych, ryzyko z dostępem osób w branży budowlanej, pracowników, którzy bardzo dużej ilości wyjechali bronić swoich rodzin na Ukrainie oraz jakby pandemia też ma tutaj kluczowy wpływ. My jednak nie poddaliśmy się, realizujemy to zgodnie z założeniami, pozyskujemy kolejne dofinansowania i środki, aby spełnić oczekiwania budżetowe tych realizacji, więc jesteśmy na dobrej drodze, aby też teraz wyłonić wykonawcę do budowy fali. Mamy też również dofinansowanie z Urzędu Wojewódzkiego, z Województwa Śląskiego, Urzędu Marszałkowskiego, więc tutaj te środki na pewno pomogą nam zrealizować ten projekt. Projekt w pierwszej fazie miał być zrealizowany za 73 miliony złotych. Obecnie to aż 135 milionów złotych, więc tutaj też jesteśmy na etapie takim procesowym dopinania wszystkich szczegółów i będziemy to na pewno realizować.
Fala jest tym najbardziej realnym projektem, który ujrzy światło dzienne i który będzie cieszył mieszkańców województwa, czy jednak Elka?
Obydwa projekty są realne i na pewno będą cieszyć się mieszkańców naszej aglomeracji. Jesteśmy przekonani oraz również tutaj zarząd poczynił wszystkie kroki ku temu, aby te projekty zostały zrealizowane. Myślę, że w ciągu paru dni będziemy mogli się pochwalić tymi informacjami.
A co z halą wystaw Kapelusz? Co będzie modernizacja? Bo ona z użytkowania została wyłączona w 2014 roku. I co dalej?
Tak, bardzo żałujemy, że tak się stało, natomiast bezpieczeństwo osób i ewentualnie korzystających z tej hali jest dla nas nadrzędne. Hala Kapelusz jest w bardzo złym stanie, konkretnie jej konstrukcja dachu. Koszt rewitalizacji tego budynku właściwie całego to ponad 100 milionów złotych. Bardzo dużo jak na ten obiekt, ponieważ musimy też zmienić, dostosować przepisy i jakby ta konstrukcja jest trochę unikatowa, jest bardzo przez to ten koszt modernizacji drogi.
Nie ma dzisiaj konkretnej decyzji, co z tym poczynić. Na pewno trwa głęboka analiza. No jesteśmy przekonani, że znajdziemy dobre rozwiązanie.
Czy da się określić jakiś taki horyzont czasowy? Bo najpierw była mowa o 2027 roku, kiedy te wszystkie inwestycje zostaną sfinalizowane. To wiadomo się przesuwa, ale o jakim okresie mówimy?
No na pewno najbliższe 2 lata to gorący czas prac modernizacyjnych w parku. To przede wszystkim druga linia Elki, która pobiegnie od Wesołego Miasteczka do Planetarium nad Zoo. Bardzo ciekawa trasa. Pamiętamy, że kiedyś Elka pracowała w tak zwanym trójkącie, czyli były 3 linie, przejazd trwał około godziny i jakby dzisiaj chcemy realizować i będziemy realizować tą drugą linię do Planetarium. Na pewno w najbliższym czasie budowa fali, na pewno remont kanału regatowego dwuetapowo. Najpierw ta część taka infrastrukturalna, podziemna oraz odmulenie tego kanału, potem nawierzchnia, ławeczki, infrastruktura dookoła. Chcemy udrożnić ten kanał na tyle, aby można było swobodnie przepływać do drugiej części naszego parku łódkami, może kajakami. Więc tutaj to zostanie zrealizowane, jesteśmy o tym przekonani. Mamy też bulwary do rewitalizacji, no i Rosarium. Rosarium ma bardzo ciekawy projekt zrobiony wyłoniony w konkursie prac studenckich. No i też pozwoli na nowe życie temu miejscu. Te elementy to są elementy, jestem przekonany, że w najbliższym czasie prace się rozpoczną i zostaną zrealizowane.
To kiedy Rosarium?
Rosarium mam nadzieję, że w przyszłym roku. Na tyle jesteśmy już przygotowani do zadania. Czekamy też na spotkanie teraz z konserwatorem 6 października miasta Chorzowa, który też przeanalizuje różne aspekty. No i działamy.
A kanał regatowy?
Kanał regatowy, myślę, że to też jest sprawa przyszłego roku. Czekamy na kwestie takie formalne, związane z przetargami i tak dalej, na ten pierwszy etap, żeby rozpocząć niezwłocznie pracę.
Te inwestycje są bardzo ambitne, a pytanie teraz, czy uda się je zrealizować, ponieważ nie ukrywajmy, ale krzesło prezesa Parku Śląskiego to takie gorące krzesło od 2018 roku. 6 osób, teraz jest szósty prezes parku. Czy to wpłynie jakoś na harmonogram tych prac?
Ja myślę, że nie wpłynie z kilku powodów. Po pierwsze, park to przede wszystkim ludzie. W parku pracuje około 100 osób, tworzą znakomity zespół i jakby tutaj zawsze w parku była praca zespołowa. Niektóre osoby pracują nawet 50 lat w parku. Osoby, które technicznie tutaj prowadzą ten projekt, to są osoby bardzo doświadczone, pracują około 20 lat w parku, znają bardzo dobrze park. Więc jakby tutaj zespół też realizacyjny tego zadania oraz wszystkie kompetencje, które w parku się znajdują, mają wpływ na realizację tych projektów. Zarząd się oczywiście zmienia, ale tak jak w każdej spółce, każdy zarząd coś wnosi. Dziś mamy prezesa, który jest bardzo zaangażowany, merytoryczny, więc jestem przekonany też, że wspiera tutaj całe te projekty. Wiem, że to są dla niego ważne rzeczy i tak samo wiceprezes jest osobą, która pracuje już dłuższy czas w naszym parku, jest osobą o kompetencjach właśnie takich inżynierskich, technicznych, która wiele projektów w swoim życiu zrealizowała. Jestem przekonany, że te projekty będą zrealizowane.
Przyroda wchodzi w czas uśpienia, czas zimowy, ale dla parku to czas intensywnych prac, mimo wszystko.
Tak. Tak, park to jest właśnie ciekawe i ważne. Dziękuję za to pytanie. Park cały rok jest czynny. Pamiętajmy o tym, że park to 7 dni w tygodniu, 365 dni i 24 godziny. Można do parku przychodzić przez cały rok. My też przez cały rok w tym parku pracujemy, wykonując różne zadania związane z poszczególną porą roku. Jest pięknie, naprawdę. Park zaprasza i czeka na każdego, każdego dnia.
Zapraszamy w takim razie do Parku Śląskiego, choćby po to żeby zobaczyć, jak ten park się zmienia. A moim gościem był Mariusz Wal, dyrektor do spraw marketingu i promocji Parku Śląskiego. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Radio eM 107,6 FM.